Witam dzieci natury boskiej na przejażdżce beztroskiej. Pewnie zastanawiasz się, co robię na planie. Otóż uczyłam się jak jeść kawę i papierosy na śniadanie. Nie wyszło za to za dobrze, lecz dietę jak inni rozpoczęłam, gdyż każdy tutaj pierwszy raz swe szlaki przecierał.
Ja już jadłem śniadanie, a ja jestem na diecie, okej? Jest.
Ukradłam tramwaj i studia zielone, by kiedyś w tym miejscu założyć swoją koronę. Vlogusław ten powstał, by przeżyć dzień następny, gdyż bez filmów, bez filmów nie potrafię uśmiechnąć swej gęby. I choćbym gadała głupoty bez przerwy, bez tych starych puszek i taśm krzyczących, wypadłyby mi wszystkie zęby. Znalazłam swój spokój pośród zabytków i róż, choć właściwie róż tam nie było, był tylko busz. Busz historii i precla, z którym przeżyłam romantyczną chwilę samotną, tak by Mickiewicz przypadkiem nie obudził się tą wiosną. Dnia następnego w tym samym miejscu się pojawiłam i łyk kawy wypiłam, a nawet z tym przystojniakiem, moim jakże bliźniakiem się utożsamiłam. Czekałam, czekałam i końca nie było, więc postanowiłam zrobić coś, by przez następne sekundy było jeszcze miło. Zanim spojrzę na zatrunek rachunek i łza po moim policzku spłynie, jak przy słuchaniu grechoty piosenek w mojej pędzącej w świat maszynie. Czy ja mam dokładnie tą samą bluzkę, co w jakimś ostatnim casualowym vlogu? Tak, będę robić bułki, dlatego że wtedy jest najlepszy vlog. O, takie piękne. Bo, bo to jest mój ulubiony kucharz forever. Ten tu, o, on. Traktuję tą książkę jak jedną z jego książek i mam wszystkie. Sorry bardzo, ja będę płakać, jak to zrobię. I tu jest, wiecie, czosnek, sumak, cebula, pietruszka i chili. O! Zmienił się kadr. <laughs> Jaka profesjonalistka. Patrzcie, mam oko. Fajne, prawda? To było bardzo niebezpieczne. Gdzie jest moja kawa? Kawo. Kawo. I ma puszki z kawą. Ona zawsze jest. Damy radę. Jesteśmy silne baby. Silne baby dają radę. Rozsypałam już. To jest raczej na dripa. Mam beznadziejny młynek, ale mam ładnego dripa. Piękne, prawda? Pasuje mi do wszystkiego. Do butów, do paska, do torebki. Mogę z nim wychodzić tak, tak i tak też. Ewentualnie tak. <laughs> Gdzie, gdzie jest ta puszka na kawę? Tutaj. To jest moja puszeczka na kawę. Mam depresję, mam depresję, nie wiem, diabeł we mnie wstąpił. Dlaczego ta marmolada ma jeszcze bez w środku?
Byłam na takim wspaniałym filmie Cicha noc, śmierci noc. Ja jestem pod wrażeniem. To był świetny horror. Gra aktorska brwi głównego bohatera była niesamowita. Niesamowita. Ja nigdy tego nie zapomnę. I fakt tego, że stworzyli to piękne cudo z, w ogóle z dwóch filmów, z pierwszej części i z drugiej. I główny bohater to naprawdę w pierwszej części był dzieckiem, które było w aucie i miało, nie wiem, dwa miesiące czy coś tam i nie widziało, jak jego matka zostaje zabita, to i tak w drugiej części ma traumę, no bo ma flashbacki. <laughs> Więc postanawia zabijać, tak jak jego brat, ludzi siekierą, będąc przebranym za świętego Mikołaja. Wszystko. I wiecie, co jest najlepsze? Że ja na takie rzeczy chodzę co miesiąc. W tym miesiącu postanowiłam, że sobie odpuszczę i nie pójdę na podróbkę Rambo, ale gdzieś tam z tyłu głowy chce mi się płakać z tego powodu. Ja miałam cały vlog z października, cały vlog z listopada i one są zmontowane, ale ja ich nie dodałam. Już postanowiłam, że dobra, przypadło, tak? Jakby chodziło o to, że ja pokazywałam tam swoje bogactwo, moment, w którym zakupiłam komputer i że ja jestem skromną dziewoją wiejską, to wstydziłam się to wrzucić. Natomiast rodzina mówiła mi, jak chcesz pieniądze, to pokazuj, że je masz. I nie dodałam, <laughs> nie pokazałam. Chyba nie chcę pieniędzy, ważniejsze rzeczy są w życiu. Ja spodziewam się komentarzy, jak kupujesz sobie maka za osiem tysięcy powiedzmy razem ze wszystkim, to ludzie mają takie:
O Jezu, jaka rozpieszczona bananowa dziewczynka.
no nie, się zarobiło, się nazbierało, to się ma. Ja dalej nie zrobiłam tej kawy, bo tylko pierdolę. trzydzieści dwa gramy. Ej, ja to jestem jednak mistrz. Ja, ja naprawdę mam wagę w rękach. I znowu bawię się tymi drożdżami, bo drożdże mają najlepszą konsystencję na świecie. Czy to widzicie, bo to jest jednocześnie plastelina, która się tak rozwala. A, kocham. No i one tak będą teraz pięć minut siedzieć i ja po tych pięciu minutach y, ja po prostu pomieszam. Co ja robię? Dlaczego ja to dalej dotykam? W pięciu minutach ja nie mam A D H D. Po tych pięciu minutach. Ja pierdolę. Po tych pięciu minutach Wrzucimy je do mąki. I mówię to jako osoba, która naprawdę zna się na cieście drożdżowym i mogłabym już być babcią. Słuchajcie, ja bym bardziej chciała być babcią, niż chciałabym być mamą. Witajcie w moim brzydkim chaosie, a więc tu są drożdże, one muszą mieć ciepełko, więc są przy mojej kawie. Tutaj mam mąkę, pięćset trzydzieści gram, a to jest sto mililitrów mleka. Nie mniej, nie więcej, tylko sto i nie zmieszczą się tutaj i to jest takie smutne. Widzicie to? Widzicie to? Co to? Przegrzałam to mleko. Jeśli chcecie cinematic vlogi, to nie u mnie. Czasem mam taką fazę, żeby taki zrobić, natomiast żeby robić cinematic vlogi, <laughs> to ja bym musiała mieć ochotę na to, żeby każdy następny kadr miał różnicę dwóch planów. Ale czy mi się chce to robić? Nie, bo jak robię vloga, to mam ochotę po prostu popierdolić sobie troszeczkę i jest wtedy przyjemnie, okej? Jakby wypić kawkę, zrobić drożdże, po prostu tradycyjnie, tak? Szczerze, ja je robię tylko po to, bo czasem mi się nudzi i chcę coś zmontować. Bo piszę scenariusz do każdego mojego filmu, także ja nie jestem taka śmieszna na co dzień. Po prostu to scenariusz, dusza reżysera, ustawiania rzeczywistości w taki sposób, jaki chcę, żeby była. A ta plama tutaj przyprawia mnie o stany depresyjne, jak wszystko, co teraz w tym momencie robię. Witam. Będę ubierać ziemniaki, ponieważ ten kanał staje się po prostu kanałem kulinarnym. Mam też koszulkę taką jakby z jachtami, więc czuję się jak na wakacjach. I jestem cała niebieska. Dla kontrastu mam brudne klapki, czerwone, jak moja gęba, więc jakby wszystko jest kolorystycznie zgrane. Idę po ziemniory. Będziecie ze mną obierać pyrki? <laughs> Mikołaj przyszedł. Wszystko będzie się działo przy akompaniamencie muzyki zmywarkowej. Taki nowy trend. Oglądaliście Saltburn? Myślę, że wszyscy oglądali Saltburn. Co o dziwo, scena z grobem nie była dla mnie aż tak kontrowersyjna, bo mimo, że chyba trwała z dwie minuty w jednym ujęciu, to samo, nie była aż tak kontrowersyjna jak scena lizania odpływu w wannie. Wtedy to był ten moment, że ja naprawdę się zastanawiałam, co ja robię. Niektórzy twierdzą, że przerost formy nad treścią. Dla mnie osobiście nie, bo treści było całkiem sporo. Forma dopełniła tą całość. To jest sztuka, żeby naprawdę wyważyć formę i treść, bo ja na przykład nie znoszę kina eksperymentalnego, który nie jest przemyślany, bo większość osób Robiąc kino eksperymentalne twierdzi, <laughs> że no bo to tak ma być, no bo to jest sztuka. Nie, tak nie wygląda po prostu. To rzeczywiście była sztuka. Uważam, musisz mieć naprawdę koncept w głowie, a nie postawić krzesło i nazwać to kiblem. Dadaizm przemawia do mnie tylko w niektórych aspektach. Przemawia do mnie, jak jest stworzona jakaś rzeźba i nazwana w inny sposób. Uważam, że już to można w jakiś sposób nazwać sztuką. A wiecie, a ja jednak robię filmy jak ja robię, więc yy, wydaje mi się, że jestem kompetentna co do wypowiadania się na ten temat. <laughs> Czy kino eksperymentalne jest sztuką, czy nie. No jest, ale musi być dobre, tak? Dobrze przemyślane. Wszystko tam musi się składać. Ja szczerze jestem z siebie dumna. Uznajcie, że mówię to tak, jakbym mówiła o jakiejś młodszej siostrze albo młodszej koleżance. Oceniała jej pracę, mówiąc o swojej. I akurat twierdzę, że to, co robiłam mając szesnaście lat, było naprawdę niezłe. Kurczę, ale jak ja czasem wracam na przykład do przemiany, nawet tego najdziwniejszego zawodu na świecie chyba, no to ja uważam, że ja naprawdę miałam pomysł i wszystko siedziało we mnie i wszystko było na swoim miejscu. Nie wszystkie filmy mi wyszły, wiadomo, ale są takie, że uważam w dalszym ciągu, że można by było zrobić coś takiego jeszcze raz i to nie byłby wstyd. Ja nie mam złego poziomu robienia tych, tych filmów. I jak przychodząc gdzieś tam do szkoły filmowej, myślałam, że ten poziom naprawdę mój nie jest za dobry i że będą dużo lepsi ode mnie. I się okazuje, że to nie do końca tak jest. I nie doceniałam się bardzo. I w tej szkole zostałam bardzo doceniona, co jest niesamowite. Jedno usłyszeć od ludzi w twoim otoczeniu, że robisz coś dobrze, a drugie usłyszeć to od ludzi, którzy się rzeczywiście tym zajmują. To mnie bardzo podbudowało, nie będę ukrywać. Najważniejsze to chyba w życiu trafić na dobrych ludzi, którzy cię docenią, bo wtedy człowiek naprawdę obrasta w skrzydła. Ziemniaczku, nie spadaj! Co się dzieje w tej zmywarce? Zaraz mi wybuchnie cała kuchnia, ja wam mówię. Ja mam bardzo małe zaufanie do ludzi, jeśli chodzi o to, co ja robię, bo naprawdę ja wiem, ja wiem i niech mi nikt nie wmawia, że ja nie wiem. Najważniejszą rzecz, jaką chcę po prostu zrobić w tej szkole, to udowodnić im wszystkim, że każdy element tego, co robię, jest taki, jaki ma być. I ja owszem, nie mam jeszcze tej takiej wypracowanej techniki pisania scenariusza, nie mam tej techniki nagrywania, nie mam takiego profesjonalnego podejścia do tego, ale ja wiem, czego chcę. I to mnie najbardziej gdzieś tam boli, że nie mogę znaleźć tak dużo ludzi, którzy równie dobrze wiedzą, czego chcą, bo takich trzeba. Jestem na etapie szukania tej grupy, bo myślę, że jak znajdę sobie, to już zostaniemy razem po wsze czasy i będziemy to robić. Ale to wymaga czasu, więc tych filmów nie ma.
To są tylko moje scenariusze. Mam plan na co najmniej cztery filmy, trzy krótkie, jeden dłuższy, więc mam nadzieję, że to wyjdzie. <laughs> Bo uważam, że moje scenariusze są niczego sobie i jestem... Wiecie, ja w końcu po- jestem gdzieś, gdzie ja czuję, że powinnam absolutnie, totalnie być. I jest to takie niesamowite dla mnie, że ktoś mi zadaje zadanie, ja potrafię odpowiedzieć na wszystko i dodatkowo y, dają mi właśnie temat tego zadania, a ja już mam scenariusz w głowie. Ja już mam wszystko. Ja już mam wszystko. Dwie minuty, ja już mam pomysł. I mam takie olśnienia i jadę tramwajem i słyszę dziwne rozmowy ludzi i mogę to po prostu wkleić do filmu albo zachowania. E, no... <laughs> Wspaniałe to jest, że jak, że jak człowiek jest w miejscu, w którym być powinien, to po prostu nagle jest takim kwiatkiem. Jak ja mówię o sobie, to się czuję, jakbym mówiła o jakiejś zupełnie innej osobie. To taki, ja po prostu żyję w takiej dziwnej czasoprzestrzeni, dlatego że nagrywam te filmy od wielu, wielu lat i jak na przykład je montuję, to mam coś takiego, jakbym montowała filmy innej osoby. Bo ja trochę nie jestem w stanie uwierzyć, że ja taka jestem. <laughs> Musiałam powiedzieć o, o moich wielkich umiejętnościach, że jestem niesamowita. Wybaczcie, że musieliście to słyszeć, ale mam wrażenie, że pierwszy raz to mówię w ogóle. Że pierwszy raz to trochę zaczynam czuć, że może jednak. Wróciłam. W ogóle śnieg dalej pada jak nie wiem co, nie wiem co się dzieje. Uhu, moje niepościelone łóżko. W ogóle dzisiaj jakoś tak w miarę ładnie wyglądam. <laughs> Wam, że jeżeli byłabym jakimkolwiek owocem, to byłabym właśnie grapefruitem, bo on jest kwaśny, gorzki, słodki, ciekawy, wspaniały, najlepszy owoc na świecie. Mm. I do tego bułka z czosnkiem, bo jestem pojebana. Ale przez ostatnie dwa dni montowałam dźwięk do traileru z Terminatora jako ćwiczenie na zajęcia. I powiem wam, że ja się tak zakochałam w montażu dźwięku. Ja nie go nienawidziłam, absolutnie nienawidzę po prostu tych mikrofonowych rzeczy i tak dalej. Ale taka postprodukcja i dodawanie tego wszystkiego. Ja pierdolę, ja pierdolę, montaż dźwięku jest cudowny, montaż dźwięku jest wspaniały. Ja siedziałam bite osiem godzin wczoraj i nie ruszyłam dupy, nawet do łazienki nie poszłam. Nie zjadłam nic, nie wypiłam nic, osiem godzin siedziałam w jednym miejscu i robiłam. Bo tak mi się podobało, byłam tak zajarana. Yy, dawno do czegoś takiego nie miałam i ogólnie wyszło zajebiście. Nie wiem, czy ja wam to mogę pokazać, ale jestem z siebie taka dumna, taka dumna, że zrobiłam taki po prostu wielki krok. Nie, z niczego zrobiłam po prostu coś. No i dzisiaj miałam ocenę tego. Na szczęście się podobało. Bardzo dobrze. I uważam, że moja wersja jest lepsza niż trailer.
Ostatnimi czasy zajęłam się czymś takim jak French beading i znowu wróciłam do biżuterii i teraz robię sobie spineczki takie. Tak to wygląda. Taki oto zrobiłam. Jeszcze środeczek. Nie no serio, ale jak wracać do robienia biżuterii, to z przytupem, nie? Po co się uczyć do sesji, jak można sobie pierdolnąć bluzeczkę w tym czasie? No ja nie rozumiem po prostu. Bez sensu, prawda? Ej, jak na pierwszy raz ja jestem zadowolona, ale chyba jeszcze zrobię parę rządków, tak mi się wydaje.
Mało znanego. I wokół tej alchemii będę chciał Państwa tutaj, że tak powiem, muzycznie przeprowadzać. Alchemia dźwięków, alchemia lutni barokowej.
Łącznik czasoprzestrzeni. Będziemy zliczali te wszystkie pieniądze, które wpadły do tych naszych skarbonek, ale i też te, które urosły na aukcjach elektronicznych, czy też w skarbonce.
Się wyszło robić zdjęcia. Normalnie typowy obraz mnie fotografującej. Bo szukam syfu na ziemi. No, kto robi w ogóle fotografię w taką pogodę? Ja. Bo dla mnie szczerze, ale kurczę. Ten właśnie syf po zimowy jest przepiękny. No kurde, zobaczcie na te tekstury. Niesamowite to jest. Tutaj czerwoniutkie, malutkie szyszunio. No, widzicie? Wow. Na mojej twarzy też dużo czerwieni, no ale zdrowy, czerwony look. <laughs> Coś mi się wydaje, że czas zakończyć tego vloga.
Jest drugi luty, za parę godzin mam urodziny, dwudzieste. Powiem wam, że jest to bardzo dziwna liczba, bo ja się czuję, jakbym miała dużo więcej lat. I jak myślę sobie, że mam tylko dwadzieścia, to coś mi strasznie nie pasuje. Bo ja mam jakoś tak wrażenie od wielu, wielu lat, nawet nie wiem, czy nie od urodzenia, jak ja bym już powinna przyjść na emeryturę. I to nie wynika z tego, że jestem zmęczona życiem, czy coś takiego, tylko po prostu nie czuję, że ten wiek, który w teorii posiadam, do mnie jakoś należy, jakbym żyła wcześniej. Cóż, reinkarnacja, kto wie. Pierdolę głupoty, jestem zmęczona, jak nie wiem co. Bardzo fajne plakaty z galerii plakatów we Wrocławiu. Nie robiłam nagrań ostatniego czasu, przez ostatnie dni, bo działo się tak dużo, że nie było na to czasu. I zazwyczaj jest tak, że jak dzieje się za dużo, to nawet to mimo tego, że jest dobry content, to się nie nagrywa. <laughs> Ale mam nadzieję, że efekty mojej pracy ujrzycie już niebawem. Także no, żegnam Państwa. Niech ten miesiąc będzie dla Was dobry. Tak jak i dla mnie, bo wodniki wygrywają luty. Uznajmy, że tak jest. Dobranoc. Tak więc to koniec tej bajki nieczystej, drogi przeklętej i bardzo górzystej. Może kiedyś dostanę Oscara, lecz dziś pozostała mi tylko wiara. Wiara w ten jeden wsiobus, że kiedyś przyjedzie, a ja przestanę marzyć o ciepłym obiedzie. Dobranoc, dzieci drogie, miłych snów na tą burzliwą życia drogę.